Codziennie rano budzi nas taki przepiękny widok. Tak to można żyć. Przepiękny widok, słoneczko i kawka. A my właśnie wstaliśmy i będziemy się ogarniać do życia. Kajuś, czy mógłbyś nie majstrować?
Yeah.
Włóż kartę, bo nie ma prądu. Włóż kartę. Ej, nie włączaj nam sprzątania, bo my nie chcemy sprzątania. No, nie, nie włączaj, Niuniuś. Włóż kartę. Robciu. Good morning. Good morning. Zobacz, jakie piękne słoneczko. Zobacz, jakie piękne. Cypr coraz bardziej zaskakuje nas pogodą. Właśnie wybieramy się plażować. Proszę bardzo, wyszliśmy w pięknym słońcu. No i chyba czeka nas burza.
Ale zobaczcie, bo to wygląda strasznie.
To będziemy gnać.
To może zdejmij okulary, babcia. O wiele lepiej wygląda.
To będziemy gnać do domu.
Tak,
Tropikalna burza. Grzmi.
tak patrzę na to i tak, o Jezu, mówię, a.
Proszę bardzo, pięknie. Ojej, minionek nam się przewrócił. Mamy piąty dzień naszego wywczasu i nie możemy się ciągle dogadać z pogodą. Rano zaczyna się pięknym słoneczkiem do godziny 10. Możemy się popalać. Następnie deszcz i burza. Słuchajcie, jesteśmy wyjątkowymi szczęściarzami, dlatego że na Cyprze na 365 dni 5 dni wypada deszczowych. My trafiliśmy na wszystkie 5. <laughs> Tak to wygląda. Chociaż tubylcy opowiadają, że była od 20 lat najgorsza zima, najbardziej padało i było nawet gradobicie, czego się nigdy wcześniej tutaj nie było. No, wiadomo, o co chodzi. Natomiast właśnie kwiecień, czyli taka wczesna wiosna, również jest <laughs> najbardziej deszczowa od 20 lat. No, trafiliśmy idealnie. Ale chmury.
No.
Jak pogoda? <laughs>
Fajnie. Mama, widziałaś moje okulary i popatrz na chmury teraz.
Zaraz zobaczę.
Wielka, jak weź na kamerkę, to będzie.
O, chyba czuję deszcz.
To uciekamy.
Przez pięciogwiazdkowy hotel?
Tak, leć.
<laughs> I zahaczmy o ich basen.
A mama?
Rzućmy tam tobołki swoje.
Tak.
Poczekaj. Czekaj, moje okulary.
Czekaj, misiaczku.
Chcę sprawdzić, czy się stanie, jak wezmę moje okulary do przodu.
Nie, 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 nie wkładaj okularków na telefon, chciałam powiedzieć. Na aparat. Ale przed chwilą błyskało. No. No wiecie co?
Czekaj, stój tam. Ludzie, słuchajcie, jest pełno kotów, nie?
No.
Wszystkie srają na piasek.
No to co?
Chcę, żeby tam się nakręcić na kupach.
No.
Zobaczcie, wszystkie po kolei schodzą i srają.
Ale kobiety mają piękne.
Mają wielką kuwetę.
No.
Ale wiecie, co widzieliśmy? Rozsypaną karmę. Widzieliście, że jest rozsypana sucha karma dla kotów.
Ruszamy na wyprawę do Narodowego Parku Cape Greco, prawdopodobnie najbardziej popularnego miejsca na Cyprze. Według naszych nawigatorów podróż miała trwać zaledwie 20 minut. Nawet mama, która planowała spędzić cały dzień na błogim lenistwie, wykorzystując uroki plaży, dała się namówić. 20 minut to 20 minut. Owe 20 minut zajęło nam 20 kilometrów w jedną stronę. Brawa dla mamy, że dała radę, a jeszcze większe brawa dla Kajtka. Tak, trzylatek pokonał 20 kilometrów prawie na własnych nóżkach. Ale przyznam szczerze, że nie żałuję ani jednego kilometra, który pokonałam. Widoki były po prostu nieziemskie. Znajdujemy się właśnie w jaskiniach cyklopów, czyli mitologicznych olbrzymów z jednym okiem pośrodku czoła, którzy zajmowali się pasterstwem i budową ogromnych murów. Przyznam Wam, że fale morskie, sztormy, wiatry dzień po dniu rzeźbią setki lat jaskinie, łuki, kolumny i labirynty, które tu, akurat na tej wyspie, są naprawdę niesamowite. Długość największej jaskini sięga nawet 900 metrów. Podążając do naszego celu, zatrzymaliśmy się na podobno jednej z najpiękniejszych cypryjskich plaż, na plaży Kanos. Muszę przyznać, że ja mam troszeczkę odmienne zdanie co do jej uroków i moim zdaniem są piękniejsze plaże. Ta jest taka typowo turystyczna, bardzo płytka, osłonięta od wiatru, od fal, także spokojna, bezpieczna dla rodzin z dziećmi. Tak w tajemnicy Wam zdradzę, że podobno u wybrzeży Cypru jest właśnie zatopiona Atlantyda.
Jesteśmy w górach Trodos. Przyjechaliśmy zwiedzać góry. Mamy morze zwiedzone, to teraz góry. Jest tutaj troszeczkę chłodniej, ale przyjemnie. W sumie wygląda jak nasze polskie lasy. Tutaj wszędzie słychać, widać potok. Idziemy zobaczyć widok z góry. Generalnie jest przepięknie, jest przepięknie, jest cudownie, cudownie, cudownie. Na samym szczycie leży śnieg, więc jest to ciekawa odmiana. Jeżeli komuś jest za gorąco, zawsze może podjechać sobie, podskoczyć na Trodos i pojeździć na nartach. Tak, bo jeżdżą tu na nartach. Jedni się kąpią, a drudzy jeżdżą na nartach. Czekamy na resztę ekipy. Ciągną się, ciągną. Po wczorajszym plażowaniu buzia spalona, piecze, więc dzisiaj postanowiliśmy się ochłodzić w górach, żeby tak nie przypiekało. Niestety, mimo 50 buzia się spaliła. I usta też. Śmieszny ten domek tam stoi, nie?
Mhm.
Wiesz, że był śmieszniejszy, co Darek powiedział. Mama powiedziała, fajny ten domek, ale i Darek powiedział, że sobie bał, a mama powiedziała, a co bać, że domek by spadł? I potem Darek powiedział, nie, że ja bym spadł.
No, <laughs> ja też bym bała, powiem ci. Wyobrażasz sobie, babcia taka zaspana wychodzi. <laughs> Przed kawą jeszcze, z piersią i jeb na dół. Ale bym się obudziła.
No tak, by się obudziłeś na jakieś 5 sekund, to później nic by nigdy nie otworzyłeś oczy.
<laughs> Od razu.
Teraz jesteśmy w kolejnym punkcie zwiedzalniczym. Idziemy zobaczyć wodospad. Również w górach Trodos. Chłopaki tam nawigują, szukają, a my dreptamy jak te potulne owieczki. Pogoda dopisuje.
8 minut, no 8 minut, nie wiem, 500 metrów, a to luz.
Luz. No to luz.
To lecę.
No luz.
No idź, no, idź, idź.
A, nagrywasz, tak? Tak więc mamy 500 metrów, proszę Państwa.
Aga, co?
Proszę Państwa, 500 metrów. Co to jest dla nas 500 metrów? Ostatnio zrobiliśmy 15 kilometrów. To co to jest tam 500 metrów? Już słychać szum, ptaków śpiew. 500 metrów, 500 metrów, ale jaką drogą wyboistą, stromą. Dobrze, że jestem wyposażona tym razem w adidasy, bo ostatnio wybrałam się w kroksach. 15 kilometrów, słuchajcie, pokonałam w kroksach. Dałam radę. Chodziliśmy po różnych skałach, się wspinaliśmy, ale było ok. No więc teraz w adidasach to żaden problem. Powiem Wam, że jestem bardzo zaskoczona, ponieważ nie spodziewałam się, że na Cyprze jest tak zielono. Tak swojsko, no. Bardzo fajnie. Przyjemnie. Pięknie. I cieplutko. Kaj!
Tak, tak, mama chodzi po lesie. O. Proszę. Z ukłonem.
Wow!
Ładnie, nie Kajoś?
Ale woda! Tam idziemy. Idzie Robcio. Idzie dziadek. I jest i babcia. Go, go, go!
Go, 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 ale. Woda ładna.
Hejo.
Nie, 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 nie. Dawaj przez mostek.
Witam ponownie w kadrze. Mamy jak
Idziemy górą, już będzie
Gdzie jesteś?
w parku Kajki.
<laughs> W Bażantarni.
Jesteśmy. Tak.
Cześć. O, to się rusza.
Mamo, a ty gdzie jesteś?
Bażantarni, bo nawet fiołki znalazłam.
Bażantarnia to nasz elbląski las.
Tak.
Dla niewtajemniczonych. Nie każdy bażantarnię zna. Tak, elbląski las. Tak, jak na Cyprze, dokładnie. To jeszcze trzeba te jagódki znaleźć.
Bo coś tam mama znalazła.
Nie, fiołki mama znalazła.
No, ale zobacz. Prawdziwe, spójrz. Ale mi tu Agnieszka nadawała. U młodego w przedszkolu są, ty zobacz. Potem obejrzymy, ale przynieśli kaczki i kury.
No ale to...
Ja cały czas mnie tymi zdjęciami tu atakuje, ale zaraz pokażę, ale czekaj, fiołki chciałam pokazać. No spójrz. Normalne fiołki. I liście i wszystko fiołki.
Fiołki. Pół godziny później dalej idziemy, błądzimy, ale słychać. Słychać go. I co jest?
Tam będzie za mostem.
Za mostem.
O, widać tam.
No to...
Czyli jeszcze dalej idziemy. Co znalazłaś? Orzeszka? 500 metrów.
Wodospad?
Nie, się śmieję, 500 metrów.
Jeszcze do niego?
<laughs> Nie, od początku miał być.
A, no tak, 20 minut.
No, 20 minut.
Nie, na razie go słyszymy tylko.
20 minut.
Nie, nie wierzę, ja już nie idę dalej. Już mam dość. Czekaj.
Ale babcia jest tam.
No to już jest wodospad. Wodospada?
To za mostem będzie.
Nie, jeszcze nie. Tam pod mostem.
Jej, kolejny punkt programu zdobyty. Jej, mamy wodospad zaliczony. Zajęło nam to więcej niż przeciętnemu Kowalskiemu. Tak myślę, przynajmniej tak było na mapach, że zajmie nam to chwilę. 8 minut. 8 minut. Tak.
Nie wiem, co mówić.
No jak nie wiesz, to powiedz, co widzisz?
To się wytnie. Widzę, że bardzo dbają na Cyprze o koty, bo wszędzie, gdzie nie jesteśmy, tam jest kocia karma wysypana nawet w górach. W miejscach zupełnie niedostępnych ktoś dba o koty. Proszę bardzo, oto. Cała miska kociej karmy.
No, kto by się spodziewał, ale na Cyprze jest kotów więcej niż ludzi. Wyspa kotów.
Kocie.
Koniec.
Koniec, dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Co tam drą?
Spokojnie. Wiecie co? Znaleźliśmy kocią karmę, całą miskę. Tutaj. Nawet tutaj koty karmią.
Żaden się nie odezwie, bo jest pod obstrzałem kamery. Udają, że nie widzą, że nie słyszą.
Jaki obstrzela.
No, właśnie.
Szkoda, że nie przyjechaliśmy tu samochodem.
Spuchnąć to lubię.
Kobiety i dzieci zostały na dole, a my wracamy po samochód. Wracamy stąd, ze skąd, Paweł, skąd, ze skąd? Żeśmy przyszli, nie?
No. Tak, wodospadu.
Ciężko. A to chyba skrót będzie, co?
No to i szybciej. Idź, idź, idź prosto.
Tu, no.
A to tyle, to już tam do wodospadu, nie?
No. Zostali Robcio z babcią, a my dzielnie drzemy przez lasy, przez knieje i przez schody. Takie duże schody. Męczące nawet bym powiedziała schody. Ale niczego się nie lękamy, bo drogę znamy. To idziemy. Chowamy aparat, bo zaraz sobie zęby wybijemy. Dzień rozpoczynamy od greckiej kawki w nowym kubeczku pamiątkowym. Taka już z takim widoczkiem, cisza, spokój, basen, morze, słoneczko. Cóż można chcieć więcej? Nie, Kajuś?
I nadszedł ostatni dzień, który postanowiliśmy poświęcić na błogie lenistwo, nic nie robienie, leżenie na piasku. Kierujemy się właśnie na plażę blisko naszego hotelu Fig Tree Bay. Najpiękniejsza plaża ever. Naprawdę polecam wszystkim, jak będziecie na Cyprze, udać się na tą plażę i zobaczyć, bo warto.
Wszystko co dobre szybko się kończy i nadszedł nasz ostatni dzień, który spędziliśmy bardzo miło na plaży. Jutro o 11 niestety wyjeżdżamy już na lotnisko i smutno dzisiaj wyjechali nasi towarzysze. Jest pusto, smutno, zostaliśmy sami, bo my mamy jutro dopiero lot niestety, za szybko to zleciało, no ale myślę, że dla mnie to dobrze. Mimo że Cypr bardzo nam się podoba i szukaliśmy, czy możemy tutaj zamieszkać, jakie są warunki życia na Cyprze i tak dalej, no to wygląda na to, że ja mam chyba uczulenie, nie chyba, tylko na pewno, na słońce. Zobaczcie, co mi tu wyskoczyło.
Taki wielki bąbel pełen wody, jak coś, jak poparzenie. Wysypka od opalania tutaj i cała ręka. Plus do tego kiepskie samopoczucie. Zeszliśmy ze słońca, było mi tak niedobrze. Mam nadzieję, że jak zamieszkamy na Cyprze, jeśli, no to zniknie, bo to jest niezwykle upierdliwe. A już? Jedziemy do domu? Nie. Chcesz samolotem lecieć do domu?
Nie.
Nie. Zostajemy tutaj?
Ja.
Tak.
Oh yeah. Oh yeah.
<laughs> Dzieciakom się tak bardzo podoba, że nie chcą w ogóle wracać do domu i wcale się nie dziwię, bo my też nie. Jeszcze przydałoby się kilka dni, mimo że byliśmy już dosyć długo, bo 12 dni, to i tak nam jeszcze jest za mało.
Yeah.
W zeszłym roku na Majorce byliśmy 10 i było nam troszeczkę za mało. Teraz wzięliśmy sobie 12 i nam znowu za mało, więc chyba następnym razem wybierzemy się na pełne 2 tygodnie. Też na Cypr. Taki jest plan, żeby jeszcze na jesień tutaj się wybrać. A na razie, cóż, muszę walczyć z moją wysypką i z czymś paskudnym. Au. Na czole. Masakra jakaś straszna. Takie bąbelki wypełnione wodą. Bolące. A ty też masz ała?
Yeah.
Pokaż, jakie masz ała. A co zrobiłeś?
Bam.
Bam zrobiłeś, tak. Ostatnia kawka na tarasie. Ostatnia kawka na Cyprze. Znaczy na razie, bo na pewno wrócimy. I trzeba zacząć się pakować. Mamy 2 godzinki. No tak, i nie wiedziałam, od czego zacząć, więc zaczęłam od umycia włosów. Tutaj mamy swojego własnego, prywatnego kota.
Happy 2.0.
Tam mamy pranie do spakowania. Uważam, że pralka na wakacjach to jest coś genialnego, bo wracam do domu z czystymi ciuchami. Rafał poszedł do Lidla po ostatnie bułeczki, zjemy śniadanko, no i lecimy. I szkoda, i szkoda. Miałam się spakować wczoraj oczywiście, jak to u mnie z pakowaniem jest, ale poszliśmy na bardzo długi spacer. Obeszliśmy całe miasteczko, pożegnaliśmy się z morzem, pożegnaliśmy się z naszymi ulubionymi miejscami, z plażami. No i wróciliśmy bardzo, bardzo późno, więc pakowanie czeka nas dzisiaj. Nienawidzę się pakować. Czy ja już o tym mówiłam? Chyba nieraz. No ale tak, niestety wakacje się skończyły, były cudowne, aczkolwiek pogoda mogłaby być ciut lepsza. Dzisiaj mamy zachmurzone niebo i bardzo dobrze, bo moje monstrum na czole Rośnie. Pojawiło się jeszcze wyżej. Na szczęście wysypka z szyi zniknęła, na rękach jeszcze jest, ale to, co się dzieje na czole, to jest po prostu jakaś tragedia. No nic, <laughs> będę miała pamiątkę z Cypru. Wyglądam jak jakaś poparzona, trendowata, ale no trudno, no trudno, trudno, trudno. Także co, zabieramy się za pakowanie i lecimy do domku.
Mhm. I patrzcie, co ja kupiłem.
Tak, długopis.
I też kupiłem sobie to.
Nie ty, tylko babcia ci kupiła.
Nie, ja ukradłem od dziadka. <laughs> Okej, a mama?
Leć się ubierać. No, także zabieramy się za pakowanie i mam nadzieję, że zdążymy, bo o 11 mamy taksówkę, która zabierze nas już na lotnisko.